Chciałbym opowiedzieć Wam dzisiaj o trzech osobach. Pierwszą z nich jest Jan. Jan jest zafascynowanym naukowcem, który każdą możliwą chwilę poświęca na poszerzanie swojej wiedzy, zarówno z zakresu medycyny, jak i nowych technologii. Jan nawet przeprowadził swoje pierwsze w życiu badania, według których jest na drodze ku odkryciu leku na raka. Gdyby jego badania okazały się faktyczne, byłby to nie lada przełom w dzisiejszej nauce. Drugą osobą jest Małgosia. Małgosia, choć ma dopiero czternaście lat, ma już aż jedenaście lat doświadczenia w swojej branży, ponieważ w żyłach Małgosi od zawsze płynie rywalizacja. I to właśnie w kartingu od jedenastu lat Małgosia się ściga. Trzecią osobą jest Antek. Antek jest artystą i mało kto potrafi zrozumieć, co w jego głowie się dzieje. Natomiast ja subiektywnie mogę powiedzieć, że jego dzieła budzą wiele emocji. Wszystkie te trzy osoby łączy jedna wspólna sytuacja. Każdy z nich jest przed swoim kamieniem milowym, aby móc realizować swoje marzenia. Jan, aby mógł kontynuować swoje działania, musi przekonać Radę Naukową, aby uzyskać dofinansowanie, które będzie mógł wykorzystać na wynajem laboratorium oraz prowadzić dalsze działania. Małgosia skończyła z kartingiem, ponieważ dostała się do Akademii Formuły cztery. Niestety dzisiejszy sport to nie tylko wyniki. Przed nią stoi wyzwanie zarówno konferencji prasowych, jak i wielu wywiadów. Co więcej, musi budzić emocje wśród swoich fanów i fanek, aby ci chcieli ją oglądać na ekranach. Przed Antkiem również czeka kamień milowy. Ma przed sobą swój pierwszy wernisaż i pierwszy raz pokaże swoje prace komuś więcej niż tylko bliskim i rodzinie. Po raz pierwszy osoby mu nieznane będą podziwiać jego sztukę. Żyjemy w czasach, kiedy technologia diametralnie się rozwija. Coraz częściej zyskują znaczenie kompetencje miękkie. Coraz częściej musimy przekonywać drugiego człowieka do naszej wartości, do naszych kompetencji oraz do tego, że jesteśmy odpowiednią osobą na odpowiednim miejscu. Niestety wszystkie te sytuacje nie zakończyły się dla tej trójki tak, jakbyśmy chcieli. Jan z ogromną tremą i ogromnym stresem nie był w stanie przekazać Radzie Naukowej o tym, jak wyglądały jego poprzednie badania oraz jaki ma plan działania na przyszłość. Małgosia pod ogromną presją wielu wywiadów, konferencji prasowych i do tego media towarzyszące jej na każdym etapie codzienności wywarły tak ogromny stres, że nie była w stanie wywoływać tych emocji dla fanów. Bardzo szybko została zastąpiona rówieśniczką w zespole.
I Antek, który choć pokazał swoje prace nowej publice, nie potrafił przekazać swoim słuchaczom i słuchaczkom tych emocji, które towarzyszyły mu podczas tworzenia jego dzieł. Nie potrafił, nie wiedział, jak wytłumaczyć swoją inwencję twórczą. Przez co ta relacja tak naprawdę trwała tylko kilka minut, może godzinę podczas tego wernisażu. Odbiorcy, odbiorczynie obejrzały obrazy i na tym ta droga się zakończyła. I w tym momencie chciałbym zwrócić się do Ciebie, ponieważ każdy z tej trójki poświęcił ogrom czasu, ogrom pracy na swój rozwój, na realizację swoich marzeń. Nie pozwól, aby Twoje poświęcone dni i noce również przepadły. Kompetencje miękkie to przyszłość, a więc zacznij je rozwijać już dzisiaj i nie zaprzepaść swojego własnego kamienia milowego.